Żebyśmy się nie wygadali za wcześnie przed.
Włączam, włączam,
Włączam, tak jest, włączam nagranie.
włączam.
Siemanko Managerowie, witamy w takim magazynie 4341 wersji ekstra. Dzisiaj kilka tematów też z czatu gry, pewnie powiemy o Lidze Adeptów, która właśnie dzisiaj jedzie. No i pokażemy kilka klubów z niższych lig. Także słuchajcie, dzięki bardzo oczywiście, że jesteście z nami. Dzięki za lajki, za udostępnienia, za subskrypcje. Ostatnich przybyło sporo, więc wielkie dzięki, że ten materiał, że oglądacie po prostu nasz materiał. Pozioma, coś dodałbyś na start?
Siema. <laughs> Witam serdecznie. Nie, no działamy, jedziemy, jedziemy z pierwszą ligą.
Lećmy z tematem. Słuchajcie, no dobra, no to w takim razie przejdźmy sobie do Ligi Adeptów na dzień dobry. Dzisiaj ostatnia kolejka. Na czele OKP 20 punktów, PKM Czewa 2,19, Speedcar Lublin 18, Legion 17, FTŻ Fordon 16. Wymieniłem te 5 ekip, bo chyba to te 5 drużyn powalczy o medale.
Mhm. No tak, tutaj na pewno moje spotkanie z Legionem i ze Speedcar Lublin, no i KS Wilki. KS Wilki 8. miejsce, raczej nie będzie się już liczył w pierwszej trójce, no ale tutaj Speedcar Lublin i Legion, zobaczymy, co pokażą. Muszę być obowiązkowo 21:15, ale FTŻ Fordon 16 punktów i FTŻ dzisiaj jedzie z Bellevue. Bellevue jest na miejscu szóstym, więc też ciekawe. Wudzyn Wudzynek jest miejsce 11 i Speedway Team Odjazd, to Speedway Team Odjazd daleko już 13, ale tu FTŻ Fordon, no Bellevue raczej nie, ale FTŻ Fordon jeszcze może tutaj pokazać i wskoczyć na podium, zobaczymy.
Dokładnie tak, no tu niewątpliwie właśnie pojedynek Legion, PKM Czewa, Speedcar Lublin, KS Wilki, a więc ten czwórmecz będzie miał duże znaczenie co do medali. No i chciałem Ci powiedzieć, że w pierwszym tym pojedynku w czwartej rundzie no lepszy był od Ciebie i Legion, i Speedcar Lublin, także będzie Ci ciężko utrzymać ten medal, no ale zobaczymy, co się wydarzy dzisiaj wieczorem.
Tak, tak. Tak, ale fajnie tutaj zwróciłbym uwagę na 14. miejsce, co prawda, i tylko 2 punkty, Puławy LKŻ, ale świeża krew, czwarty, piąty sezon w Speedway Managerze. Jedzie 14-latkami. No fajnie, fajnie. W pierwszej lidze, w piątym sezonie, jeżeli chodzi o adeptów, to dobry wynik, fajnie.
Okej, no ja tutaj jeszcze bym dorzucił, że obecnie najlepiej punktującym zawodnikiem, albo jednym, no w zasadzie najlepiej, bo we wszystkich 7 meczach i w 40 biegach pojechał 14-latek Remigiusz Kubasik z OKP. No fajnie wytrenowany zawodnik, który ma też fajne cechy przywództwa i presji. Przy okazji jeszcze tam jest agresja na poziomie 30%. No, a więc ostatnia kolejka, ostatnia runda zapowiada się bardzo ciekawie.
Mhm.
Zobaczymy, jak się to wszystko rozstrzygnie.
Tak, zdecydowanie tak.
Okej, a tymczasem, słuchaj, a propos adeptów, tu jeszcze chciałem wrzucić taki temat, a propos kandydatów, skauta i tego, czy brać od Slammera, czy brać od skauta.
No.
No trzeba mieć na uwadze, że no nie zawsze nam scout no jakby będzie podawał zawodników z talentem 9-10. Ja uważam, że to ma też znaczenie, jaki mamy obecnie skład, że jeżeli ten nasz obecny skład jest naprawdę mocny i dużo zawodników z talentem 9, 10, z dobrymi cechami, no to tym gorzej będzie temu scoutowi po prostu znaleźć lepszego kandydata. Co ty na to?
Mhm. Tak, na pewno tak, ale też waga stadionu też jest istotną kwestią w tym temacie, nie? To też możemy podbić, że poziom stadionu, ja uważam, znaczy to jest, mówię z doświadczenia, to akurat tego, żeśmy nie sprawdzali, ale z doświadczenia zauważyłem, że im wyższy poziom stadionu, tym większa szansa na to, że osiągnie się, że scout przyniesie wyższy talent, nie?
To znaczy, no jakbyś rozwinął wątek?
Przynajmniej ja tak zauważyłem, ale to nie wiem, czy to jest reguła. W momencie, kiedy miałem niski stadion na samym początku gry, to bardzo rzadko trafiały mi się talenty powyżej szóstki, siódemki, nie?
Mhm.
Bardzo rzadko. Teraz jest to dużo częściej.
No właśnie, no tutaj trzeba poobserwować, nie? Na ile mój skład, który jest mocny, ma znaczenie, jeżeli chodzi potem właśnie od tych zawodników, tych kandydatów, których otrzymuję od skauta. No i tu podrzuciłeś ciekawy temat związany ze stadionem. Przyznam szczerze, ja tego nie obserwowałem, ale warto też zwrócić na to uwagę.
Mhm.
Być może faktycznie ma to znaczenie, jeżeli chodzi o dobór zawodników. Skoro jesteśmy też, no,
Tak, ale jak jeszcze bym tylko dodał, jak mam być szczery i to nie jest żadna autopromocja, ja naprawdę, jeżeli chodzi o Slammera, trafiałem bardzo dobrych zawodników. Nie będę ukrywał, że często próbowałem. Teraz już tego nie robię aż tak często, zresztą widać to po moich adeptach, że już nie są tak wyszprycowani, jak byli. Ale od Slammera nie, teraz już nie trafiam tak jak kiedyś, nie?
ale też nie jest ci pewnie tak łatwo trafić takich dobrych też, nie?
Tam trafienie w tym momencie adepta z refleksem 10 <laughs> graniczy z cudem. Raz mi się takiego udało trafić, nie? I tam po 70 to był Bartłomiej Kowalski, on gdzieś teraz jeździł, kogoś nie pamiętam. Ale na pewno od Slammera dużo większe prawdopodobieństwo jest trafienia. Pytanie, to jest to, co już żeśmy kiedyś wspominali, jeżeli wszyscy szukacie w pierwszym tygodniu sezonu, to pamiętajcie o tym, że prawdopodobieństwo trafienia tego dobrego parametrami zawodnika jest mniejsze, bo skala jest dużo większa. Także nie zawsze pierwszy czy ostatni tydzień sezonu jest ważnym, znaczy dobrym wyborem do szukania adepta od Slammera, no bo to jest po prostu prawdopodobieństwo dużo niższe, nie?
A ja jeszcze tutaj dodam, że miałem czasem też taką sytuację, że ani scout, ani slammer nie byli mi w stanie dostarczyć takiego zawodnika, jakiego oczekuję, więc po prostu zwalniałem skauta, zatrudniałem nowego.
Tak.
Nie wiem, na ile to działa, mi to pomagało. Tak zauważyłem, że jakby na początku też ten scout, kiedy jest zatrudniony w klubie, pomału się rozkręca, a z czasem dorzucał mi coraz lepszych zawodników. Natomiast no, jakby różne kombinacje tutaj też uważam można ewentualnie zastosować.
Ja na przykład od Slammera te najlepsze strzały losowałem zazwyczaj późno w nocy, na przykład druga, trzecia w nocy, pierwsza. Najczęściej trafiały mi się takie strzały, ale to nie wiem, czy to przypadek, mogę powiedzieć to, co mnie spotkało, nie?
Okej, no natomiast też gdzieś ten temat został wrzucony na czat, on też trafił do nas, więc gdzieś tam został zaparkowany i będziemy go na pewno, popatrzymy na to, nie? Tak trochę bardziej szczegółowo, żeby coś więcej wam powiedzieć.
Tak.
Na tą chwilę to, co mówimy, to są nasze obserwacje. Ja tutaj jeszcze a propos doboru też adepta, bo no wyświetliłem tu ostatnio kilku kandydatów, których ja dostaję. No jak widać, to są talenty 6, 7, 8. Być może to też jest taki okres w grze, kiedy no niestety, ale skauci w ogóle nie potrafią znaleźć odpowiedniego talentu, bo to też tak może być, że to leci jakąś tam seriami. Natomiast słuchajcie, pamiętajcie, to przede wszystkim dla nowych graczy ta informacja, że refleks, waleczność i koncentracja, bo tutaj jedna z tych trzech danych albo dwie z tych trzech danych są odkryte, rzadko kiedy wszystkie trzy, że suma refleksu, waleczności i koncentracji u kandydata daje 150. Więc jeżeli widzimy tutaj na przykład Schneidera, pierwszy lepszy, on ma refleks 54, to oznacza, że tylko 96 punktów zostaje rozdzielone pomiędzy waleczność i koncentrację. No my staramy się i też sugerujemy, polecamy szukać zawodników, którzy mają jak najniższy refleks. No ewentualnie jak widzę, nie wiem, o tu mam takiego też kandydata Gryt. Ja na pewno go wezmę do składu, zobaczę, jak on wygląda, bo tak, koncentrację ma 85, no zakładam, że ta waleczność i może być wysoka, albo taka w miarę wysoka, no i ten refleks może być niski, prawda? A to jaki talent, no to już tutaj będę w stanie po raportach treningowych zauważyć, nie?
Mhm.
Po pierwszych treningach.
Ja mogę teraz podrzucić, że ten klub partnerski, który jedzie w tym momencie w pierwszej lidze, na 8 kandydatów, których mam do wyboru, mam dwie dziewiątki, więc również trafiają się od skauta i wiszą tutaj dwie dziewiątki i jest dwóch takich kandydatów, gdzie talent jest znakiem zapytania, ale widzę, że refleks jest poniżej 20, a nie dobierałem nic od Slammera, więc to są kandydaci od skauta właśnie.
No właśnie, także to zwracamy na to uwagę, bo temat się ostatnio pojawił, więc tutaj dwa słowa wyjaśnienia.